Cześć, tu Karolina. Dzisiaj przychodzę z Wami albumu kartką na ślub. Jest to ta baza z filigrany, którą pokazywałam na wcześniejszym filmiku. Trochę zmediowana, pomalowana białym gesso, farbą z DecoArtu złotą pociągnięta i woskiem z PendArtu, chociaż naprawdę muszę kupić jakiś inny, lepszy wosk. On ma pełno, niby to jest naturalne w tym wosku, że taki czarny coś się wytrąca, ale to tak wkurza, tak brudzi pracę po prostu. Co drugie pociągnięcie palcem, bo ja to palcem nakładam, to po prostu czarna plama, musiałam papierem ściernym kombinować yy, i to zmazywać. Yy, tutaj jak widzicie złotym po bokach pociągnięte, tył jest gładki. Yy, kolekcja, która tu jest użyta, to jest Mintay Papers, kolekcja Harmonii. I związałam tutaj na takie wstążeczki z boku w kolorze żółtym, <laughs> takim bardziej złotym. Może nie miałam złotych y, ringów, ale wydaje mi się, że to wygląda bardzo fajnie. Y, całość miała być bardzo elegancka, właśnie w złoto-beżowych y, kolorach i jest też odrobina niebieskiego. I tutaj otwieramy. A tam są zdjęcia, zapomniałam. Eee, teraz pomyślę. Mm, I tutaj jest a propos właśnie pary młodej, oboje noszą okulary. Eee, kobieta śpiewa, mężczyzna lubi czytać książki. Eee, no tutaj zaraz coś weźmiemy. To są zdjęcia właśnie od razu pary młodej, wklejone z wspólnego wyjazdu z tą parą, od której to dostają. E, więc ona jest jakimś lekarzem, anestezjologiem, fizjo- on fizjoterapeutą. Tą tekturkę sama właśnie e, malowałam, a, znaczy malowałam, naszkicowałam sobie, koleżanka mi to zrobiła e, w programie, a filigranki wycięły. E, I tutaj właśnie oboje, ona lubi jeść, on lubi gotować, <laughs> więc też e, wspólna pasja. <laughs> I ja tak nie lubię, jak ktoś tak przykłada, no ale się nie przygotowałam. E, Tutaj e, coś wspólnego, czyli maseczki. E, w tej dobie <laughs> koronawirusa ich połączyły jakoś. Ponoć to jest jakiś znak szczególny dla ich związku. No i wspólny wyjazd nad morze i lubią narty. I tutaj już bez tekturek życzenia z tyłu i, i tyle. I tak to wygląda. E, to potem tak jest, że i tak widać, ale trudno. Dobra. Oj, oj, oj. No trudno, dobra, dobra. I tak by się prezentował ten mini albumik kartkowy. <laughs> Taka fajna forma. Wdzięczna do, do pracy. No i elegancka, myślę, że fajnie wyszło. W tym filmie to wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!